Czyli tak to wygląda mniej więcej. Wiadomo, że to nie jest złożone. Widzisz, ten klosz jeszcze sporo odstaje i wbrew pozorom jest tutaj bardzo mało miejsca, mniej niż mi się wydawało i ciężko będzie zmieścić tą elektronikę całą w środku, tak żeby nic nie wystawało z lampy, bo taki miałem zamysł, ale oczywiście jak najwięcej uda się tam upchać, no to, no to tak zrobię i nie będę przesadzał, także robimy tylko to, co się zmieści. E, ten projektor fajnie tam leży, ten biledowy. Te czarne wnętrze nadaje takiego bardziej agresywnego wyglądu i, i auto będzie naprawdę wyglądało bardziej kozacko i bardziej sportowo. E, listwa L E D no jest piękna, ładna. Zobacz te powitanie, jest mocne białe światło. Myślę, że jak na razie to jest chyba wszystko to, o co nam chodziło. Jeżeli nie, no to za chwileczkę mnie wyprowadzi z tego błędu. Kierunkowskaz oczywiście w listwie L E D, dynamiczny.